I proszę Państwa, rzeczywistość naszych dróg, dziury. Najlepiej, jeżeli to możliwe, proszę Państwa, to omijać, tak? Pamiętać o bezpieczeństwie przy omijaniu dziur. Proszę Państwa, jeżeli nie da się ominąć dziury, no to musimy w nią wjechać, czyli zahamować przed dziurą, puścić hamulec i w momencie przejeżdżania przez dziurę wcisnąć sprzęgło. Dlaczego tak? Dlaczego musimy puścić hamulec? Żeby nie było uderzenia w przeguby i układ kierowniczy. A dlaczego wciskamy sprzęgło? Dlatego, żeby nie było bezpośredniego uderzenia w skrzynię biegów, tak? Czyli pamiętajcie, hamujemy przed dziurą, odpuszczamy hamulec, wjeżdżając wolniutko w dziurę wciskamy sprzęgło do oporu, po przejechaniu przez dziurę puszczamy z powrotem sprzęgło. Podobna technika dotyczy progów zwalniających.